Dzień dobry widzowie, to znowu ja, bo zapomniałem, bo tak mnie korciło na filmie, ale zapomniałem i nagrywam wam drugą część widzowie, ponieważ ogólnie ronda się, nie wiem czy w Sławnie też wam pokażę, czy, bo nie wiem czy się zmieniło w Sławnie, ale to rondo tutaj w ogóle y, koło kościoła też się zmieniło. W sensie, że inaczej ono tutaj wygląda właśnie sobie, widzicie? Też jest ten taki, taka wysepka inna i ta kostka brukowa. No fajnie, lepiej, lepiej naprawdę to wygląda, musicie mi przyznać. Yy, zaraz się widzimy, ja jeszcze tutaj popatrzę, czy czegoś się nie zmieniło, bo naprawdę nagrałem jedno, a tu widzicie się pojawiło drugie, więc ja sobie jeszcze zobaczę, się widzimy. No i widzowie, dobrze, że właśnie powiedziałem, że jadę do Sławna, bo tu się rondo ogólnie też zmieniło. Lampa to nie wiem czy była, tutaj też się nie zmieniła, ale wysepka jest nowa, jak widzicie ten taki tutaj, co teraz potem przejeżdżam, ten ta kostka brukowa jakby, więc ja jeszcze jadę widzowie w ogóle do, do tego... Aha, w ogóle się zmieniły przystanki też. No widzicie, ile rzeczy, kurczę, fajnie. Tutaj no, przystanki, no nie wiem, mogą być w każdym mieście takie same, ale nie powiem, bo nie wiem. Ale można sprawdzić zawsze, prawda? Ale jeździmy sobie teraz no, do tego drugiego, do tego ronda i tam tamtego drugiego ronda jeszcze, bo ciekawy jestem. No i ja widzę, że chyba też się zmieniło. No i się zmieniło. Ta, ta, ten, ta kostka brukowa też się zmieniła. Na tą inną teraz. Fajnie. Nawet wam powiem. To już trochę się nam zbiera tej rzeczy. Już sobie jedziemy do... Pojedziemy sobie może tędy. Czemu niby nie? Sobie jadę. Pewnie też się zmieniło, ale zobaczymy. Tak też się zmieniło. Też widzicie, jest ta kostka brukowa. No ładniej wygląda z tą kostką, nie powiem. Ładniej. Ładniej, ładniej. Chyba. Ja sobie tutaj jeszcze pozwiedzam widzowie i się widzimy, powiem wam, czy coś jeszcze znalazłem. Widzowie, jeszcze ogólnie, no to to jest raczej według mnie wszystko yy, z tego odcinka. Jeszcze jak widzicie w Smardzewie mamy ten oto nowy chodniczek. Teksturka możecie sobie taką zobaczyć. Fajna, no fajny ten chodnik jest. Fajniejszy niż taki jak był na przykład taki na rondzie tam. Taki sam jak na tych rondach, to kółeczko tam, ten chodnik. Z tego odcinka no to tyle. Jak widzicie, dużo rzeczy nam na no, no trochę, no niby takich małych detali, ale no jest. Dobrze, że tak coś czasami robią. Więc z tego odcinka na tyle. Ja się wam żegnam, MATIZEK ROBLOX.